Ostatnie zwycięstwo w Lahti było 12. triumfem Polaka, dwukrotnego mistrza olimpijskiego w historii jego występu w Pucharze Świata. Zarazem jubileuszowe, 25. miejsce na podium. Ciągle, podobnie jak Severin Freund, w genialnej formie jest Kamil Stoch. Miejmy nadzieję, że potwierdzenie tego będzie także tutaj podczas tego skoku. Bardzo ładnie, bardzo podobnie jak przed momentem reprezentant Niemiec skacze Kamil Stoch. No ciągle wielka forma, wielkie słowa uznania dla Polaka za to, że po zdobyciu dwóch złotych medali olimpijskich jest ciągle skoncentrowany i ciągle utrzymuje najwyższą formę. Bardzo dobry skok, 126,5 metra, a więc tylko pół metra bliżej od reprezentanta Niemiec. Troszkę niższe noty, ale 1,4 punktu dodane, podczas gdy Severin Freund miał odjęte 1,1. Myślę, że Kamil będzie na pierwszym miejscu. Jest liderem reprezentant Polski. O jeden punkt, 1/10 wyprzedza Severina Freunda Kamil Stoch.
Wierzymy w to, że będzie to szczyt podium. Kamil Stoch pięciokrotnie wygrywał już w tym sezonie. Czy to jest skok po 13 w karierze zwycięstwo? Pierwszy po pierwszej serii. 1,1 punktu przewagi nad Severinem Freundem. Kamil Stoch. No i teraz wielka zagadka i pytanie, jak będzie to wszystko ocenione? Minus 1,6 punktów w tej chwili dla Kamila. Wyświetlają się noty 4,19, 1,19,5, 126,5 metra. Wydaje mi się, że powinno to wystarczyć do tego, by Kamil odniósł swoje 13. zwycięstwo w karierze i znacząco powiększył przewagę nad Peterem Prevcem w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata.
Tak będzie, Sebastian, tak będzie, bo 126,5 metra to jest odległość lepsza od odległości Severina Freunda. Podobne warunki obu zawodników. Bardzo wysokie noty dla Kamila. Jest zwycięstwo Kamila, nie ulega wątpliwości. Tak jest, Kamil Stoch wygrywa dzisiejszy konkurs przewagą 3,8 punktu nad Severinem Freundem. Kamil Stoch wygrywa po raz szósty w tym sezonie, 13. raz w karierze, 26. raz w karierze jest na podium i jest coraz mocniejszym liderem klasyfikacji generalnej Pucharu Świata.
No, w sześciu ostatnich konkursach Pucharu Świata, z sześciu ostatnich konkursów Kamil wygrał 4, raz był trzeci, raz był czwarty.
On i Severin Freund bez wątpienia prezentują najwyższą formę w ostatnich tygodniach. U Kamila dochodzi jeszcze genialna forma na Igrzyskach Olimpijskich, dwa złote medale olimpijskie. No więc ostatnie tygodnie, a właściwie cały sezon w wykonaniu Kamila jest po prostu znakomity. Cieszy nas bardzo kolejny wygrany konkurs, cieszy nas to, że utrzymuje bardzo wysoką formę, cieszy nas to, że powiększył do 103 punktów przewagę nad Peterem Prevcem. No a do zakończenia rywalizacji o kryształową kulę pozostało już tylko 5 indywidualnych konkursów, 4.
4. Tak.
Wydaje się więc, że Kamil jest na najlepszej drodze i chyba nikt z tej drogi go już nie zawróci, aby po raz pierwszy w karierze być zwycięzcą Pucharu Świata, zdobyć w Pranicy kryształową kulę.
No gorąco w to wierzymy.